Hejka, dzisiaj sobie porzucimy na moment giereczkowo, którego i tak nikt nie ogląda, na rzecz nieco bardziej przyziemnych tematów i technologii, której używamy na co dzień. Pokrytykujemy sobie, pogriftujemy, cokolwiek to oznacza, ten oto sprzęt, który zakupiłem ponad rok temu. Krótki konkursik, co to za sprzęt, co to za smartfon, niestety bez nagród. Pewnie większość tutaj zebranych skapło się, że to jest jakiś Pixel. Nie wiem, czy konkretnie ten model. To jest model 7, nie 7a, nie 7 Pro. Dość stary, ale kupiony za własne pieniądze. No i wydaje mi się, że wciąż jest dość popularny i polecany jako pierwsze spotkanie z Pixelem na przejście niby na tą lepszą stronę Androida. A tak po prawdzie mówiąc, to
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
no, mam wiele zastrzeżeń do jakości tego urządzenia, ale to zaraz wszystko wypunktujemy. Powiem tak, że chyba w zasadzie wszystkie problemy, jakie ludzie miewają z tym problemem, przydarzyły mi się w moim konkretnym modelu, mianowicie bateria. W przypadku Pixeli zawsze był z tym problem. Z tego, co widziałem w testach, to właśnie ludzie najmniej narzekali na ten model w tej kwestii, że już bateria jest dopracowana, procesor po aktualizacjach już nie, że tak baterii nie przegrzewa się. Gówno prawda. Ten model grzeje się jak każdy inny. Powiem nawet więcej, że wystarczyło kiedyś, po aktualizacjach trochę się to poprawiło, ale kiedyś wystarczyło po prostu używać normalnie telefonu w LTE, żeby on był cieplutki. Naprawdę. Nie trzeba było wiele robić w tej kwestii. Czasem się pogarsza, na przykład ostatnio w samochodzie po prostu zostawiłem pikselka na siedzeniu pasażera, trochę słońce padało i co? Telefon się wyłącza, bo się przegrzał. No biedny pikselek, no strasznie. Także praca na baterii niestety bywa dość różna. Też bywa problematyczna, jeżeli się na przykład smartfonu używa do celów na przykład vlogowych, jeżeli coś nagrywamy, bo w 4K 30 klatek jeszcze do niedawna nie robi problemu. Ostatnio znowu zaczął po krótkiej chwili się przegrzewać, a w 4K 60 to o panie, to nawet nie ma co włączać na dłuższą chwilę.
Panie, idź pan w chuj.
O ekranie się nie wypowiem z racji tego, że no po prostu zniszczyłem oryginalny ekran. Nie wiem, czy wiecie, co to jest ciśnienie nadgarstków. Jeżeli tak, no to możecie się domyśleć, że mój chwyt bywa dość problematyczny i niestety była konieczność wymiana na zamiennik. Powiem, że nawet spoko jest to zamiennik, ale jeszcze nie ogarnąłem w niej biometryki, bo jestem zbyt leniwy, ale da się ogarnąć. No ale tu nie jest oryginalny, ale tak, w oryginalnym ekranie było to fatalne po prostu rozwiązanie. Dawałeś jeden palec, drugi palec, poprawiałeś i tak sczytywał, jak chciał, że aż się wkurzyłem i chyba pierwszy raz w życiu dałem sobie odblokowywanie twarzą. I tak w zasadzie funkcjonuje do teraz. Kolejnym dość kontrowersyjnym tematem są możliwości foto-wideo. Znaczy się tak, Pixel robi dość dobre zdjęcia i filmy, to trzeba mu oddać, że ma całkiem spoko stabilizację i nawet dobrze sobie radzi w gorszych warunkach oświetleniowych, ale ja trochę dałem się w konia zrobić, bo nie doczytałem, że między wersją Pro a zwykłą jest różnica w szerokim kącie. Ja byłem święcie przekonany, że to są te same obiektywy ze zmienną ogniskową, no ale niestety no raz, że w zwykłej wersji jest troszkę gorszej jakości użyty ten szeroki kąt. Nie jest zły, ale najważniejsze to to, że nie ma w przybliżeniu makrofotografii. Dobra, biorę to na klatę, spoko, ale dużo youtuberów jakoś zapomina o tym wspomnieć, że programy między wersją zwykłą i A, w sensie aplikacje do fotografowania, kręcenia, różnią się między względem wersją Pro i wersje poniżej Pro są bardzo obcięte. Nie ma bardzo dużej ilości dodatkowych trybów. Powiem Wam szczerze, o fajnie, już mi pisze, że urządzenie jest zbyt gorące. Fajnie i dlatego pewnie już w 30 klatkach nagrywa, więc muszę się śpieszyć. Tak czy inaczej, no jakość kamerki do selfie jest całkiem niezła. Nie narzekam. Brzydko to nie jest za jej pomocą, co nie zmienia faktu, że faktycznie miałem dowody na ukazanie różnic między zwykłymi aplikacjami Pixela, a między wersjami Pro, ale nie wiem, nie potrafię już tego znaleźć. A było tego dość sporo, także no nie udowodnię Wam tego. Może faktycznie tych różnic nie ma, mi się wydawało. Co nie zmienia faktu, że między Xiaomi a Pixelem jednak jest różnica i to dość znaczna. I to akurat jeszcze będę mógł Wam udowodnić i pokazać. Jakbym wziął kilkuletni starszy średniak, na przykład Xiaomi, ma większe możliwości edycji, większą kontrolę twórczą nad swoimi materiałami. Ja to też oceniam z perspektywy, wiecie, vlogera, no wiem, że ogląda mnie co najwyżej moja rodzina i to nie cała, ale no właśnie, już nawet Xiaomi w swoich starszych modelach dawało większą kontrolę twórczą, nawet można było dawać płaski profil w średniakach, a tutaj no fakt, że wiele rzeczy po prostu robi się samo, też warto docenić, ale ja na przykład lubię, kiedy mogę coś sobie zmienić, a tu nawet nie da się za bardzo zmienić podstawowych parametrów, już nie mówiąc o nagrywaniu płaskim profilem. Nie, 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 panocku. Jeżeli jesteśmy już przy kontroli twórczej, to powiem, że Też dość tak specyficznie nagrywa dźwięk Pixelek i mi się wydaje, że nawet przyjemniej mi się nagrywa wideo, dźwięk przynajmniej w Mi 12X, czyli w starszym modelu, który może jest mniej, dźwięk jest mniej czysty, ale za to głośniejszy. Ale to może na koniec albo w trakcie Wam pokażę różnicę między tymi modelami, co można zrobić, między aplikacjami. Zobaczymy. Ogólnie rzecz biorąc, przechodząc do podsumowania, powiem tak, że ogólnie rzecz biorąc też ten smartfon kupowałem dla niby najlepszego doświadczenia w świecie Androidów, ale będąc szczerym, no to ja podziękuję za takie doznania. Osobiście na przykład na poprzednich, ja często byłem na Xiaomi, tylko w wersjach właśnie z Mi EU, Mi Polska, czyli na custom ROMach i osobiście mi na tych custom ROMach lepiej się pracowało, stabilniej niż na tym, no, pure Androidzie w zasadzie. Często na przykład WhatsApp mi się jakoś krzaczy, że muszę go wyłączyć, bo nie jestem w stanie wysłać zdjęcia. Opera mi się wykrzaczała, teraz jest lepiej, ale kiedy się wykrzaczała. Może to też nie była kwestia do końca winy samego Google'a i Androida, a bardziej aplikacji, ale nie zmienia to faktu, że na 10T starutkim czy Poco F2 Pro, no działało to lepiej, no nie wiem. Może ja się nie znam. Ok, podsumowując, powiem tak, no nie jest to najgorszy mój zakup w życiu. Też wydałem niecałe 1400 zł. Było wtedy na promocji na włoskim Amazonie. Włoskim jak włoskim, bo przyszła paczuszka z Niemiec, więc nie wiem w końcu komu płaciłem te pieniądze, ale no powiem, że jestem bardzo rozczarowany. Wiele youtuberów, na przykład Majster Piżu, Antyfan, tak zachwalali ten model, że po prostu z pół roku czaiłem się na tego smartfona. Się strasznie rozczarowałem, bo szczerze mówiąc nie sądziłem, że będę mieć tyle z nim problemów. Niby wydajesz nieco więcej na smartfon, to jest chyba mój pierwszy osobisty smartfon z optyczną stabilizacją obrazu, który fotograficznie daje radę, tak? Ale pod względem całej reszty powiem, że już bardziej byłem zadowolony z tych moich poprzednich zakupów, gdy się nie sugerowałem innymi i gdy mogłem sobie wgrać custom ROMa. <laughs> Jednak on dużo poprawiał w przypadku Xiaomi. Na zwykłym ROMie nie polecam. Słabe to kiepskie doświadczenie. Ja przynajmniej tak miewałem. Ale tak, no niestety, troszkę się nacięłem. Ode mnie takie osobiste 5 na 10. Można kupić, ale życie nie urywa. I osobiście, jeżeli miałbym wrócić do Pixeli, to oni by musieli zmienić przede wszystkim technologię procesorów. Niby w Pixelu 10 już mamy inną technologię, innego dostawcę, ale problemy ponoć te same, więc Nie wiem. No musi się w końcu to zmienić z tym przegrzewaniem się baterii procesora, bo to jest masakra, żeby się jeszcze tak z tym użerać. Nie po to się wydaje więcej pieniędzy, żeby później po przegrzaniu się smartfon 10-15 minut załączał i chłodził. I co wtedy? No bez sens totalny. Jeszcze tak z dupy się przegrzewać, jak w tym samochodzie. To by pomyślał. To nie jest normalne. Dobra, trzymajcie się, kończymy te narzekania. Widzimy się przy następnej okazji. Do zobaczenia na blogu operacjapanda.pl. Cześć.
Siema, tu Łysy. Mam też kilka słów od siebie do dodania na temat Pixela, tylko ja mam Pixela 6a, który jest najgorszym telefonem, jaki do tej pory miałem. Powiem wam od początku. Przez pierwszy rok z telefonem było wszystko w porządku, działał naprawdę dobrze. W tej półce cenowej byłem w sumie to zachwycony z tego, jak działa kamera, aparat. Nie spodziewałem się aż tak dobrych efektów. Dodatkowo system operacyjny to płynny, czysty Android i wydawać by się mogło, że przez najbliższe 2-3 lata będę mógł używać tego telefonu. Rzeczywistość niestety była trochę inna i po około roku telefon zaczął się strasznie grzać, do takiego stopnia, że ciężko było go utrzymać w dłoni. On po bokach ma taką aluminiową ramkę i ona się strasznie grzała. Kiedy na dworze było 25, nie mówiąc już o 30 stopniach Celsjusza, telefon się notorycznie gotował, parzył w dłoni, ciężko go było utrzymać. Co dalej? Około 2 miesięcy temu zaczął się sam restartować, zaczął się wyłączać. Zgłosiłem to do serwisu, przez Komputronik był realizowany, bo tam kupiłem telefon. Wrócił do mnie od serwisu z przeflaszowanym systemem operacyjnym i nadal jest to samo. Oczywiście po włączeniu wszystko jest w porządku, jak się tam prawdopodobnie w serwisie sprawdzili wszystkie systemy, to było ok. Problem zaczyna się w momencie, kiedy telefon jest trochę bardziej obciążony. Znowu zaczyna się grzać i znowu zaczyna się samoistnie wyłączać. I z tym wyłączaniem to jest jakaś tragedia, bo Google ma całą zakładkę, taki landing page swojego supportu poświęcony tylko przegrzewaniu się pikseli. Macie tam informację o tym, no wyłącz 5G, wyłącz na przykład Wi-Fi 5 GHz, wyłącz to, tamto, siamto, owamto. Nie na tym to polega. Ja potrzebuję stabilnego telefonu, który będzie po prostu działał, a ja nie będę się zastanawiał, czy tym razem się włączy, czy łaskawie wyłączy. Także ja próbuję odzyskać moje pieniądze, korzystam z rękojmi, nie chcę więcej widzieć na oczy Pixela, a teraz postawiłem na Sony, no i zobaczę, może tu będzie lepiej.
Po prostu fantastyczna sprawa. A i kto to doceni, te poświęcenie.